Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od netto, oferta do trzynastego listopada, czyli do jutra, w praktyce być może dłużej. Piwa z browaru Błonie, rzemieślnicze tradycje, miodowe, a także Kalina Malina Porter cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Tych propozycji szukać można w netto. My przechodzimy do Kauflandu, oferta do siedemnastego listopada, tutaj również browar Błonie i piwo konopne Hulaj Dusza cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę również. Opuszczamy już Kaufland i przechodzimy do Groszka. W Groszku do szesnastego listopada włącznie. Dla odmiany znowu browar Błonie cztery czterdzieści dziewięć, seria Polski Folklor. Wychodzimy z Groszka i już jesteśmy w Carrefourze. Oferta do dwudziestego pierwszego listopada włącznie. Tutaj piwa Trybunał z browaru Sulimar, różne rodzaje, trzy dwadzieścia dziewięć za butelkę. E, Okej, jesteśmy już w Lidlu. Oferta od dwunastego listopada, czyli od dzisiaj. E, I tutaj ale browar Sweet Cow e, Milk Stout wraca bardzo dobrze, e, lub Smoky Joe sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. E, Dalej browar za miastem Cicha Noc lub Dobra Noc, oba mm, piwa w cenie sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie browar Jan Olbracht, piernikowy foch w dwóch wariantach, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelki półlitrowe. Mamy także Leffe, belgijski klasyk, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę zero trzydzieści trzy. I mamy na koniec zestaw piw ze szkłem z browaru Wrężel. Trzy piwa plus szklanka firmowa dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za komplet. Tak to wygląda w tym tygodniu. Dość skromnie, ale Lidl stanął, jak to zwykle bywa w ostatnim czasie, na wysokości zadania. Drodzy moi, jeszcze dzisiaj, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, w piątkowy wieczór, a w zasadzie taki wieczór i popołudnie, live z Wrocławia, pierwszy live z Wrocławia w tym, przy okazji tego wyjazdu, czyli pub crawl po wrocławskich lokalach, oczywiście wspólnie z Radkiem Sierantem z vloga Smakuj Piwo. Natomiast jutro, to jest w sobotę, planujemy live z lotnego festiwalu piwa w hali Stulecia, również we Wrocławiu oczywiście, także zapraszamy serdecznie do śledzenia vloga. Te transmisje będą dostępne dzisiaj, wieczór, popołudnie i również jutro Mniej więcej pewnie gdzieś od trzynastej, może wcześniej już ta transmisja z hali stulecia się rozpocznie. Zapraszamy. Serdecznie dzięki za uwagę, dziękuję za to wydanie piwnych okazji. Tradycyjnie pozdrawiam i tradycyjnie życzę udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!